Hej widzowie, to jest film, jak, na którym możecie zobaczyć, jak się y, ten robi, mon, montuje film. To zgaś, to zrobimy. I najpierw się robi tak, utwórz, prześlij filmy, wybierz pliki. Trzeba wybrać odpowiednie pliki i tutaj wybieramy ten. Robimy utwórz, o, otwórz się robi i trzeba tak. Trzeba wpisać tytuł, więc trzeba tak, wpiszemy wa water pa o c anik na ro b l s i na Robloxie. I tutaj zrobimy przeznaczony dla dzieci. Zrobimy dalej, dalej, dalej. Publiczny, opublikuj. Teraz się film będzie montował. YouTube będzie sprawdzał, czy dobrze, dobre są prawa autorskie, czy czegoś złego nie powiedziałem, czy to, że czy tamto, czy wszystko się zgadza. Robimy zamknij, są moje wszystkie filmy. I to będzie piąty film. O, widzę, że widzowie postaraliście się. Jak na początkujący kanał pięćdziesiąt cztery wyświetlenia to jest dużo. Mnie to satysfakcjonuje. I teraz się będzie pięć minut przesyłać. No i możemy kończyć. No to dzięki wam za oglądanie i widzimy się jutro na odcinku z Water Park Oceanic.